Cześć, ja jestem Ziemniak i witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku, który będzie dość mocno niecodzienny, bo jak sami widzicie, nie jesteśmy w tym normalnym miejscu, w jakim się zazwyczaj widzimy, tylko, a zresztą Kaluch Wam opowie.
Słuchajcie, dzisiaj mamy premierę nowych sprzętów, mamy ich tutaj dzisiaj dosyć sporo i dowiecie się o nich troszkę więcej.
Wyglądają jak sztabki złota, ale tak naprawdę to są telefony i być może zastanawiacie się, czemu jest ich tutaj aż tak dużo. Prawda jest taka, że są one dla Was.
Żeby ułatwić matematykę i żebyście nie musieli liczyć pojedynczych pikseli na ekranie, mamy tutaj dokładnie sto osiem pudełek.
I między innymi na dzisiejszej premierze możecie zgarnąć nagrody, więc warto napisać jakiś fajny komentarz.
A liczba sto osiem nawiązuje do stu ośmiu megapikseli, które są w aparacie Realme osiem Pro.
Słuchajcie, nie, nie ma co, żebyśmy przedłużali. Zajmijmy się po prostu premierą, lecimy z filmikiem.
Zostawcie łapę w górę.
A więc, zanim zaczniemy, to jest polska premiera nowych sprzętów od realme, podczas której warto będzie być aktywnym na czacie, bo jak odpowiecie najbardziej kreatywnie na zadane na czacie pytanie, to macie szansę zdobyć jedną z nagród. Ale pamiętajcie, żeby zdobyć nagrodę, musicie się zapoznać z regulaminem, który znajduje się w opisie, bo w jakiś sposób musicie umożliwić nam skontaktowanie się z wami. I Kaluch wpadł na bardzo fajny pomysł i tam cała jest, znajduje się instrukcja, więc warto jest na to spojrzeć, jak chcecie brać udział. Całość dzisiejszego materiału, który w tym momencie widzicie, była nagrana w studiu w Warszawie razem z całą ekipą filmową. Natomiast my materiały takie nasze recenzenckie, jakie zawsze przygotowujemy z Mikuną, udostępnimy jak najbardziej. Możecie już nawet zadawać do nich pytania, co byście chcieli się dowiedzieć na temat każdego z tych sprzętów, bo na pewno pojawią się te kolejne materiały. Tak czy siak, lećmy do tego, co udało nam się nagrać. Możemy zacząć część oficjalną. Otóż dziś jest polska premiera nowych sprzętów od realme. Nie będę jej prowadzić sam, bo razem ze mną jest Łukasz.
Witajcie.
Łukasz zajmuje się głównie... Czym się zajmujesz, Łukasz?
Zajmuję się sprzedażą, tak naprawdę odpowiadam za markę realme w Polsce.
Czyli słuchajcie, pod względem merytorycznym będziemy mieć wszystko zapięte na ostatni guzik. Natomiast od strony takiej influencerskiej, bardziej użytkowej, która może Was też interesować, jest ze mną Kaluch oraz...
Sylwia, cześć! Cześć wszystkim.
Siemanko, witamy.
Sylwia, nie obraziłaś się na mnie, że ci nie powiedziałem, że jesteś Sylwia?
Nigdy się nie obrażam, jest okej. Ziemniak.
Głównymi bohaterami dzisiejszego wydarzenia będą dwa telefony, realme osiem oraz realme osiem Pro, ale to oczywiście nie wszystko.
Na tym nie poprzestajemy i dzisiaj również mamy premierę naszego zegarka realme Watch S Pro.
Mówią, że szczęśliwi czasu nie liczą, to też dla tej grupy przygotowaliśmy także inny gadżet.
Coś specjalnego dla fanów muzyki.
Słuchawki bezprzewodowe Realme Buds Air dwa.
Zostańcie razem z nami i ogółem podczas tej premiery warto jest być aktywnym, bo między innymi część tych gadżetów, które widzieliście na samym początku, będzie do rozdania. Tak czy siak, zaczynamy. Lecz wpierw zajmijmy się tematem związanym z samą marką, bo pewnie niewielu z Was nie słyszało nigdy o realme, ale jak są jakieś pojedyncze osoby tutaj na sali, to może warto przybliżyć sam temat. Czym, kim, gdzie marka realme? Łukasz.
Numer siedem obecnie na świecie pod względem sprzedaży telefonów komórkowych. Jest to super rezultat, mając na uwadze, że jesteśmy tak naprawdę na rynku dwa i pół roku. Ale to nie wszystko. Byliśmy marką, której udało się najszybciej sprzedać pierwsze pięćdziesiąt milionów telefonów, a ostatnie cztery kwartały rośniemy najszybciej ze wszystkich producentów, więc naprawdę jest się czym pochwalić.
Jak wygląda sytuacja w Polsce? Bo firma pojawiła się dosyć niedawno na naszym rynku, a już dosyć sporo osób wiem, że korzysta.
Kwiecień zeszłego roku to był start i premiera naszych produktów w Polsce. Od tego czasu wiele się zmieniło, szczególnie w tym roku. Styczeń to nasz krok milowy, Realme siedem pięć G i najlepiej sprzedającym się telefonem w sieci plus G S M. A dzisiaj premiera produktów serii ósmej, która na pewno będzie też wielkim wydarzeniem.
Przejdźmy może do tych stu ośmiu megapikseli, które są obecne w Realme osiem Pro. Telefon to jest urządzenie, z którego korzystamy praktycznie na co dzień. Nie jesteśmy w stanie, tak naprawdę, przynajmniej ja nie jestem w stanie sobie wyobrazić dnia, żebym miał go odłożyć. Może kiedyś sobie zrobię taki challenge. Odłożę telefon i nie będę z niego korzystać.
Ja nagrałam taki film.
Także przez cały...
Udało się.
Ale za każdym razem, jak przychodzi do mnie na przykład jakaś paczka, to zawsze robię jej zdjęcie, jaka jest zawartość, wrzucam sobie ją do jakiegoś tam swojego katalogu, zapisuję wszystko z pozycji telefonu, bo zawsze mam go przy sobie. Pytanie jest takie, skoro Sylwia była w stanie jeden dzień wytrzymać bez telefonu, czego sobie sam nie wyobrażam, to podejdźmy do niej i zapytajmy się, do czego w takim razie go wykorzystujesz i jak udało ci się zrezygnować.
Ale właśnie tak słucham ciebie, jesteś taki mega zorganizowany. Telefon ci głównie do tego chyba służy.
No to, to staram się jakoś tak układać, wiesz, budziki, jakbyś zobaczyła, ja mam takich budzików, wiesz, siódma, siódma dziesięć, siódma jedenaście, dwanaście.
To nawet to masz zorganizowane. Ja mam budziki siódma zero dwa, siódma zero cztery, takie rzeczy. Ale bo to dlatego, że telefon głównie służy mi do fotografowania i filmowania. Jako że mój zawód to influencer, tym się zajmuję na co dzień. Prowadzę wszystkie moje media społecznościowe sama.
Czyli musisz mieć zawsze sprzęt, który zawsze będzie przy tobie?
Tak, zawsze pod ręką, bo wiesz co, możemy chodzić z lustrzankami na co dzień, ale po co, po co łazić z takim wielkim sprzętem wokół siebie? Bez sensu. Zupełnie szczerze wolę wziąć taki telefon, a ten ma sto osiem megapikseli i sprawdzałam, testowałam, będę testować jeszcze za chwilę tutaj na waszych oczach, żebyście byli pewni, że nie kłamię. I jestem zachwycona. Przede wszystkim, nie wiem czy wiesz, jest na TikToku taki trend, że jest rozmazane zdjęcie oka, a potem otwierasz oko i jest wszystko takie wow, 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 wow. Efekt makro w tym telefonie.
Ziemniak chyba nie wie, o co chodzi.
Mua, mua. Wy wiecie chyba, co?
Znajomy przyszedł ostatnio do mnie i mówi, ty słuchaj, nagrajmy sobie TikToka. Ja się pytam co? No to jest taka piosenka, robisz takie do góry, zmrużysz, zęby na ten i mm, mm, o co z tym chodzi?
A to to ja też nie wiem, to musi Sylwia wytłumaczyć chyba.
To jest podryw. To... Jak podejdziesz tak do dziewczyny, jest twoja.
Przetestuję, natomiast do czego ty...
Nie rób tak, proszę cię, nie rób tak.
Do czego ty wykorzystujesz telefon w takim razie?
Stary, nie zaskoczę cię, no. Ja pykam w gierki przede wszystkim. Ostatnio ogrywam sobie gierki z dzieciństwa. Pewnie nie wiem, czy wiesz, o jakie chodzi, ale teraz takie już są dostępne. Jak na przykład,
Ja...
Mario?
nie, no coś lepszego, G T A San Andreas, takie rzeczy. Teraz na telefonie można płynnie w to pykać.
Już jak się podepnie pada i ma się ze sobą...
No ja właśnie ostatnio zacząłem i powiem ci fajnie, fajnie. Zupełnie inny feeling niż na komputerze.
Miałem też, słuchaj, jedną gierkę R P G, nazywała się Dink Smallwood. Kojarzysz może?
Nie, ja nie lubię R P G.
Tam byłeś, wypasałeś świnie i chodziłeś, uderzałeś z pięści. To jest gra, którą każdą osobę chyba o nią pytam, to jest taka moja gra z dzieciństwa, właśnie taki R P G, który zaszedłem najdalej właśnie na telefonie.
Ale jest na telefonie już?
Jest na telefonie. Da się pobrać, da się siąść, da się zagrać. To była, właśnie telefon sprawił, że doszedłem znacznie dalej niż kiedykolwiek, jak grałem na komputerze.
Tak miałem San Andreas, bo jak byłem młody, to nigdy nie przeszedłem dalej niż tam do pewnego etapu, a teraz normalnie odkrywam grę jakby na nowo, nie? To jest super. No.
Wtedy, wtedy tylko się wpisywało kody na czołg i jechałeś czołgiem.
Hesojam, <laughs> a Zakmi i jazda, nie?
To ja też się pochwalę, że jest jedna gra, w której mam tysiąc pięćset level.
Simsy?
Tam nie ma
O nie.
Może wy dawajcie znać w komentarzach i na czacie, jaka to może być gra, a my przejdźmy do testów aparatu. Trójka naszych uczestników dostała różne zadania. Kaluch miał odwiedzić świat makro i zaskoczyć nas bliskimi kadrami. Sylwia wybrała się do świata mody, żeby przetestować rozmazane tło. Ja poddałem próbie sto osiem megapikseli, a Łukasz miał za zadanie sprawdzenia efektu miniatury. Zobaczmy, w jaki sposób poradzili sobie nasi uczestnicy w, w zadaniach.
Co ty teleturniej robisz?
No tak, tak trochę się tak poczułem, że taki tele... Dobra, to nie jest teleturniej, to są testy, sprawdziliśmy. Pierwszy przedstawi swoje wyniki Kaluch.
To był tryb makro. Możecie sprawdzić i powiedzieć mi, co według was to jest.
Sześciany.
A poza tym?
Nie wiem, jakieś trzy D, ale trochę wygląda jak płytki krwi, jeśli mam być szczera.
O Jezu, to nie udało mi się aż takiej foty zrobić, ale... No co, macie jakieś podejrzenia, co to może być, czy nie?
Podszedłeś do samochodu i złapałeś mu lampę.
No dobra, niech będzie, tak.
Tak? Dobra, punkt. No dobra, ale Sylwia była troszeczkę, wybrała się w świat mody, bym powiedział, bo dostała zadanie zrobić zdjęcie rozmazanym tłem. A to mi się zawsze kojarzyło. Rozmazane tło to jakieś zdjęcie moda.
Tryb portretowy tutaj wykorzystałam oczywiście i zobaczcie, jak wyszło.
Mm. Uuu.
To dzisiaj zrobione?
Rewelacja.
Teraz zrobiony przed chwilą i właściwie żadnej poprawki kolorów, takie jakie było zdjęcie, takie jest.
Kurtka ta sama, spodnie te same. Nie wiem, czy ja ci mogę uwierzyć, że to było teraz zrobione.
Ja wierzę, ja wierzę. Ten graf widziałem wcześniej, <laughs> co jest w tle, więc...
No, wygląda rewelacyjnie.
Niesamowite, naprawdę ja nic nie robiłam, więc chciałam tylko pokazać, jak niesamowity jest ten aparat, bo wow.
Ja się zawsze zastanawiałem, w jaki sposób się w ten sposób ułożyć, żeby dobrze wyjść na zdjęciu, ale...
Lepiej nie próbujmy, nie próbujmy, ziemniak, proszę.
Natomiast Łukasz wybrał się na podbój Warszawy.
Tak, tak, efekt makiety. Takie dostałem zadanie. Pierwszy raz się z czymś takim spotkałem. Nie, nie robię za dużo zdjęć, ale ten efekt makiety wypróbowałem i zobaczcie na to.
Ale ładnie.
No.
Ale śliczne kolory, takie bardzo żywe i to jest jak,
Tak.
Te, te bryły są widoczne, nie?
jak bajko, bajkowy świat.
Trochę właśnie mi się też kojarzy jak, jak zdjęcie z jakiegoś świata z bajki. Rewelacja i, i, i zupełnie inne, inna też perspektywa tego, co możemy, jak możemy wykorzystywać w ogóle aparat. Ja, ja mówię, pierwszy raz się spotkałem, ty pewnie będziesz robił jakieś testy bardziej szczegółowe i opowiesz więcej o tym, co ten efekt makiety tak naprawdę jest w stanie zrobić.
Na pewno wytłumaczę, w jaki sposób to powstaje, ale przede wszystkim chodzi o główne założenie. Mamy zdjęcie na przykład miasta. Jak odpowiednio rozmarzymy sobie krawędzie, to nie będę wchodzić w technikalia i jak to się nazywa dokładnie, to jesteśmy w stanie zasymulować wygląd miniaturowego miasta, robiąc po prostu zdjęcie z telefonu. Ale słuchajcie,
No i jeszcze twoja, jaka była twoje zadanie?
moje zadanie było sprawdzić te sto osiem megapikseli, jakie są w głównym aparacie. A żeby to zrobić, to postanowiłem pójść o krok dalej. Test stu ośmiu megapikseli. Myśleliście, że kiedy ja go zrobię? No jak siebie poprosiłem, żebyś tam zrobił zdjęcie na Instagrama, żeby pokazać co i jak tak naprawdę to było ogromne stu ośmiomegapikselowe zdjęcie. Trzymasz?
Trzymam, trzymam.
Wow!
Tak to wygląda. Zdjęcie z telefonu. Więc jeżeli byście się kiedyś zastanawiali, czy możecie zrobić sobie zdjęcie telefonem, wydrukować je i powiesić sobie swoją własną podobiznę w sypialni, to bardzo proszę.
I to bez żadnej edycji, takie jakie zrobiłeś, takie poszło. Niesamowite.
Wzrost się zgadza prawie, że.
No.
Prawie, że się rozgadza, więc tak idealnie. O, tak, tym telefonem się udało. <laughs> Można powiedzieć, że moja ta tutaj działka jest zaliczona w takim razie?
<laughs> Za, zaliczony, te, test zaliczony.
Challenge na YouTube, wspaniała sprawa. To oczywiście nie wszystko, bo dodatkowo mamy na przykład takie funkcjonalności jak Starry Mode, czyli możemy w trybie gwieździstym zrobić zdjęcia nieba. Co prawda nie udało mi się tego u siebie przetestować, Bo cały czas albo za dużo smogu, za mała przejrzystość powietrza, albo po prostu no, chmury były na niebie, ale myślę, że do czasu recenzji uda się wszystko nadrobić. Natomiast to nie wszystko, jeżeli chodzi o sam telefon. Skoro noc, to w nocy jest ciemno. Tutaj podpowiem Super AMOLED. Dlaczego? Połączmy to jakoś i spróbujmy wytłumaczyć komuś, kto by podszedł do ciebie z ulicy i zapytał, a po co mi ten Super AMOLED jest rzeczywiście w moim telefonie?
Super AMOLED to w ogóle bardzo dobry krok ze strony naszej firmy, jeżeli chodzi o kontynuację tego typu wyświetlaczy. To muszę przyznać, jest to kontynuacja z modelu siedem Pro i teraz w modelu osiem Pro również mamy, ma, mamy tego typu wyświetlacz. Jeżeli nawiązując do tego, co powiedziałeś odnośnie nocnej korzystania w nocy, ale nie tylko. AMOLED to są pełne barwy, pełna czerń, bardziej wyrazista. Mamy dużo większy komfort w korzystaniu z telefonu, gdy świeci słońce i gdy jest jasno.
Ale to jest najlepsze, ja tak wrócę do tej nocy, bo najczęściej z telefonu w nocy skorzystam, kiedy wiesz, siedzę sobie gdzieś tam w łóżku, już jest ciemno dookoła, odpalam. Dzięki tym, że są głębokie czernie, to nie widać różnicy pomiędzy ekranem, końcem ekranu, a na przykład pokojem, więc ten obraz gdzieś tam jest, a tak jakby go nie było, bo zlewa się ze wszystkim, więc jest o wiele przyjemniejsze korzystanie z telefonu.
Mówimy o ekranie AMOLED i mówimy o osiem Pro, natomiast też ważną kwestią i też z punktu widzenia takiego użytkownika jak ja jest wydajność tego telefonu i wydajność produktu, który można nazwać już teraz, że to jest produkt taki średniopółkowy, ale też i budżetowy i ta jakość dla nas jako dla firmy i wydajność do ceny ma kluczowe znaczenie i procesor Qualcomm serii siedemset, mimo że jest kontynuacją tego, co mieliśmy już w siedem Pro, w połączeniu akurat z tym wyświetlaczem AMOLED z pamięcią osiem na sto dwadzieścia osiem giga, no daje rewelacyjne rezultaty, jeżeli chodzi o wydajność.
Można powiedzieć w tym momencie, że zakończyliśmy pewien rozdział, bo dowiedzieliśmy się praktycznie wszystkiego, jeżeli chodzi o Realme osiem Pro. Natomiast jest teraz kolejny model, Realme osiem. Pytanie do Łukasza, czym on różni się w takich prostych słowach od Realme osiem Pro?
Może zacznę od tego, że Realme osiem to jest duży przeskok, jeżeli chodzi o jakość w stosunku do naszego poprzednika, a mianowicie Realme siedem. W tym telefonie zastosowaliśmy również ekran AMOLED, tak jak w przypadku Realme osiem Pro. Z tych różnic, o które pytałeś, główną różnicą może być to, że mamy tutaj aparat sześćdziesiąt cztery megapiksele, ale nie, a nie sto osiem megapikseli. Natomiast mamy baterię pięć tysięcy miliamperogodzin oraz ładowanie trzydziestowatowe.
Nie można tutaj zapominać o tym, że mamy tutaj moduł N F C, bo o tym warto pamiętać, jest to tani telefon, który to ma, a wielu producentów o tym zapomina. Od samego początku najwięcej w ręce miałem wersję Pro, ale miałem także wersję zwykłą ósemkę. Zastanawiasz się, który wybrać, który byś wybrał?
No słuchaj, jeśli zależy mi na dobrym aparacie, naprawdę dobrym aparacie, zresztą widzieliśmy wcześniej, jak to wyglądało, to wybieram oczywiście Pro.
To jest Pro.
Natomiast, a...
Podsumowując, Realme osiem Pro ma lepszy aparat i szybsze ładowanie, a ósemka jest po prostu tańsza.
I myślę, że na tym można zakończyć fragment związany z telefonami, bo mamy jeszcze dwa urządzenia, którym też warto by się było przyjrzeć.
Co tam masz, stary?
<laughs> Zegarek.
Mm.
Inteligentny. Popatrzcie. Jedną z jego funkcji jest to, że można odpalić sobie latarkę. Ja wiem, to ten zegarek ma pełno innych funkcji, ale to jest jed...
Ja znam te lepsze, stary, znam te lepsze.
Ale, ale słuchaj, czasami jak kluczem nie możesz trafić, na przykład jak przychodzisz do domu, to to jest świetne rozwiązanie.
To ci się przyda, jak po treningu przyjdziesz, stary, nie będziesz...
W jakim treningu?
No właśnie, ziemniak to chyba zapomniał o porannym bieganiu i nie tylko. Stary, ten Zegarek jest idealny dla ciebie, ponieważ ma szesnaście funkcji, które ułatwią ci trening, chyba że nie chcesz trenować. Może
Może być bieg na zewnątrz, bieg w pomieszczeniu, chodzenie na zewnątrz. Ty, ale chodzenie na zewnątrz to byłoby dobre.
bieg w pomieszczeniu, nawet, nawet możesz po mieszkaniu pobiegać, jak ci się nie chce wychodzić, ale słuchaj, jest, mieszkamy tak blisko siebie, moglibyśmy się kiedyś wybrać na jakiś jogging albo coś w tym stylu.
Moglibyśmy, mogli, albo przechadzkę.
Ziemniak nie jest zainteresowany.
Ale najważniejsze jest to, że jakbyśmy naładowali ten zegarek, to mógłby on czekać na nas i działać przez czternaście dni. To jest na przykład bardzo dużym plusem. A oprócz tego jest wodoodporny, więc można spokojnie się z nim wykąpać i przez te czternaście dni nosić go codziennie.
Czyli co, w ciągu czternastu dni jest szansa, że chociaż raz pójdziesz na trening?
No na jakiś spacer do sklepu coś tam sobie kupię, ale wiecie co, mimo wszystko najfajniej jak się chodzi gdziekolwiek na zewnątrz, to mieć towarzysza, kompana.
O, spacer, okej.
Jakbym nie szedł na przykład z kaluchem, bo kiedy moglibyśmy sobie pogadać, to może by przydałoby się coś posłuchać. Słyszałem, że mamy jeszcze słuchawki, które warto by też było zaprezentować.
Ziemniak, ja wiem, że ty zaprosiłeś mnie tutaj nie bez powodu.
No bo Sylwia, ja wiem, ty się zajmujesz muzyką, śpiewasz, możesz coś zaśpiewać tak na żywo?
Hej, yeah. Trochę się stresuję, wiesz jak jest.
Ja próbowałem wielokrotnie zaśpiewać, ale nigdy nie chcę nawet tego tutaj próbować, bo nigdy mi to absolutnie nie chciało wyjść. Ale skoro ty zajmujesz się muzyką, to ja mam przygotowany dla ciebie gadżet.
Wow, słuchawki. Nice.
Nie byle jakie, bezprzewodowe, które wchodzą w ucho i uwaga, są w stanie dwadzieścia godzin bez problemu wytrzymać.
dwadzieścia pięć.
dwadzieścia bez problemu, dwadzieścia pięć to już wyciągamy z nich ostatnie soki. No, chciałem się tak pośmiać, zobaczyć, czy na pewno pamiętasz wszystko, co jak w specyfikacji. I
Wiesz co? Podoba mi się to, że one są lekkie, bo moje uszka są bardzo malutkie. Naprawdę. I często mam taki problem, że mi słuchawki z nich wypadają. One są lekkie i wiem, że na pewno e, moje ucho to wytrzyma.
Ale lekkość, ciężar to jest jakby sprawa indywidualna. Najważniejsze, co cechuje te słuchawki, to to, że to są dosyć tanie słuchawki. Tanie, a zarazem mają A N C, czyli aktywną redukcję szumów. Oprócz tego, jeżeli chcemy słyszeć tak naprawdę dźwięki z zewnątrz, to też jest tryb transparentny i wystarczy przycisnąć słuchawkę z boku, przytrzymać palec i wtedy możemy się przełączyć z jednego trybu w drugi. Bo one mają też sterowanie dodatkowo.
Nice.
W sensie, jak weźmiesz słuchawki, to masz tutaj powierzchnię, którą jak dotykasz, na przykład dwa razy klikasz, to przerzucasz sobie utwór kolejny, albo trzy razy to pauzujesz, coś w tym stylu.
To mega wygodne.
Tak czy siak, czwarty produkt.
Łatwe w obsłudze.
Zamykam i lecimy w podsumowanie.
A teraz to, na co wszyscy czekaliście, a mianowicie ceny naszych produktów. E, zaczynamy od Realme Buds Air dwa. Produkt kupicie już dzisiaj w ofercie przedsprzedażowej w cenie sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych z kodami rabatowymi. Regularna cena tego produktu to dwieście dwadzieścia dziewięć złotych. Kolejny nasz produkt, a mianowicie Watch S Pro. Regularna cena tego produktu to pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, natomiast już dzisiaj startujemy z przedsprzedażą i u naszych partnerów będziecie go mogli kupić aż o sto złotych taniej, więc zachęcam do wyszukiwania najlepszych ofert na ten produkt. Telefon Realme osiem, świetnie wyceniony, specyfikacyjnie naprawdę konkurencyjny wobec wszelkiego, wszelkich modeli, które są obecnie na rynku. Wprowadzamy w dwóch wersjach pamięciowych. Wersja cztery sześćdziesiąt cztery już od osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a w przedsprzedaży, która odbędzie się między trzynastego a dwudziestego kwietnia, dostaniecie ten produkt aż o sto złotych taniej. Drugą wersją pamięciową, czyli wersję sześć sto dwadzieścia osiem, będziecie mogli dostać w cenie dziewięćset dziewięć złotych już od trzynastego kwietnia. I nasz flagowy model serii Mi osiem, a mianowicie Realme osiem Pro. Dzisiaj rozpoczynamy przedsprzedaż tego modelu. Cena jego regularna to tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Już od dzisiaj będziecie go mogli kupić pięćdziesiąt złotych taniej z kodami rabatowymi u naszych partnerów, a wersję sześć na sto dwadzieścia osiem kupicie w cenie tysiąc sto dziewięćdziesiąt dziewięć.
Spodziewajcie się, że w przeciągu, myślę, dwóch tygodni pojawią się materiały na temat tych sprzętów, a póki co dziękuję Wam wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Wszyscy na planie także machają i się cieszą, natomiast no cóż, z tego miejsca pozostaje mi jedynie podziękować. Zostawcie łapkę w górę, dwa inne filmy, które warto zobaczyć. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!